Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam domowy przepis na przepyszny żurek. Do garnka z zimną wodą wkładam białą kiełbasę, dwa kawałki żeberek wędzonych, kawałeczek boczku surowego wędzonego. Wkładam pora, dwie pietruszki, trzy marchewki, selera, dodaję liść laurowy, 3 ziela angielskie, 5 ziarenek pieprzu, odrobinę natki pietruszki i garnek wstawiam na gaz. Po 30 minutach wyjmuję kiełbasę z zupy i pozostawiam dalej na wolnym ogniu. Po półtorej godzinie, kiedy warzywa są już mięciutkie, wyjmuję je na talerz. Wyjęłam także boczek, żeberka, listek laurowy, ziele angielskie. Do zupy dodaję teraz kiełbasę pokrojoną w plastry, dwie łyżeczki majeranku, dwa ząbki czosnku przeciśniętego przez praskę. Dodaję dwie łyżki chrzanu i butelkę zakwasu. Całość wymieszam i zagotuję. I na sam koniec żurek przyprawiamy solą i pieprzem do smaku. Jeżeli jest zbyt mało kwaśny, możecie dodać soku z cytryny. I na sam koniec dodaję śmietanę. Około 200 gramów gęstej, kwaśnej śmietany. Najpierw ją zahartuję. Wlałam do niej gorącą zupę.
Przepyszny żurek. Podawajcie koniecznie z jajkiem ugotowanym na twardo. I tak prezentuje się mój żurek. Życzę Wam, kochani, miłego gotowania. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku. Buziaki, pa pa!